Kto zagrał w drugiej połowie?
No zdecydowanie Arka. To pytanie takie chyba trafnie postawione. Przyjechał zespół, pomimo tego, że był młodszy, bardziej dojrzały, bardziej obyty piłkarsko. No, realia są takie, jakie są. Ta liga jest bardzo wymagająca i nas zaczynają te zespoły powoli weryfikować. Przede wszystkim brakuje nam, nie chcę narzekać, ale tym chłopcom naszym coraz ciężej będzie, bo obciążenia się nakładają, odnowy żadnej nie mają. A nie oszukujmy się, problem jest nawet z basenem, żeby zorganizować. No i niestety dzisiejsza ta druga połowa pokazała, że nam powoli będzie brakowało sił, tak? Jest 10. kolejka, a my ani razu nie byliśmy na odnowie biologicznej. Rozmawiam tutaj z trenerami, mówią, że to jest podstawa. No, co poniedziałek uczęszczają i gdzieś tam się w jakiś sposób regenerują. Ale tutaj też bije się w pierś i myślę, że chłopcy też. Zagraliśmy mało ambitnie w drugiej połowie, zagraliśmy bardzo chaotycznie. W takim tutaj, że tak powiem, w żargonie piłkarskim mówi się, że nie wyszliśmy na drugą połowę. A wydawało mi się, że w przerwie zespół dobrze, dobrze zareagował w szatni. No ale niestety boisko pokazało i zweryfikowało nas dobitnie. Ta liga taka jest. No, jeżeli mentalnie się nie dojeżdża, czy to na początku meczu, czy to w drugiej połowie, się po prostu przegrywa, niestety.